Witam serdecznie. Mamy piątek, już jest wieczór, na dworze robi się ciemno. A ja skończyłem kolejną realizację swoją. Pokażę Wam modyfikację, jeżeli chodzi o system One od Qbricka. Nie będzie tutaj modyfikacja skrzyni tym razem, będzie to coś ciekawszego, a mianowicie będą to blaty robocze. Blaty robocze, które można zamontować na system One, zdemontować, zamontować na te blaty jakieś urządzenia i nie tylko. Zapraszam. Tak jak mówiłem, dziś temat blatów roboczych. Dlaczego blatów roboczych? Ponieważ szukałem alternatywy takiego blatu roboczego przewoźnego, przenośnego, który będę mógł zamontować na mój system narzędziowy, system skrzyniowy. I takiego rozwiązania dokonałem w końcu. Pokażę Wam dwa rozwiązania, jakie ja wykonałem, które u mnie się sprawdzają do moich akurat warunków pracy. Mamy tutaj system One na platformie jezdnej, parę skrzyneczek. Pierwszy blat, jaki wykonałem, jest to blat z płyty OSB 18 o wymiarach 62 na 59. Dlaczego takie wymiary? Ponieważ miałem akurat taki kawałek. Obok mam przykręcone, jak widzicie, mocowania z druku 3D do montażu dowolnej skrzyni. Wyciąłem również rączkę, dzięki temu możemy ten blat sobie powieścić, zawiesić lub po prostu przenosić, lub po prostu operować blatem po powierzchni roboczej. Blat montujemy jedną ręką, mamy od spodu zrobione stopery, dosuwamy do skrzyni i zapinamy. Zobaczcie. Tyle. Cała prostota. Dzięki temu teraz możemy sobie operować blatem w prawo, w lewo, w kółko, nie ma z tym problemu. Do czego sprawdzi się taki blat? Do wszystkiego. Od montaże, po jedzenie, popicie kawy, pomalowanie, skręcanie, wiercenie, dosłownie co sobie żywnie chcemy. Jak widzicie, blat solidny. Można go wykonać z innego materiału. Ja wykonałem z płyty OSB, ponieważ miałem pod ręką. O.
I tyle w temacie. Bardzo fajna, ciekawa alternatywa, zwłaszcza że ten blat możemy sobie dopasować do swoich potrzeb, jeżeli chodzi o wysokość, ujmując jedną skrzynkę mniejszą, montując skrzynkę wyższą i na odwrót. Rewelacja sprawa, nie ma z tym problemu, a większość stołów roboczych ma taką standardową wysokość. Tutaj wysokość jest zmienna. Druga fajna sprawa, szybki montaż, szybki demontaż, lekkość naszego blatu i odkładanie pod jakieś tam miejsce, stanowisko, gdzie nam się żywnie podoba. To jest ten pierwszy blat, który stworzyłem, a drugi blat, który stworzyłem, jest kapkę grubszy, masywniejszy, ponieważ będzie to blat do montażu maszyn. Możemy do tego blatu zamontować ukośnicę, jakąś tam szlifierkę, nie szlifierkę, stołową, niestołową, czy tam krajzegę. Ja tutaj akurat będę montował moją pilarkę stołową, więc musiał być blat naprawdę gruby. Również możemy oczywiście zapiąć, nie ma z tym problemu. Dzięki temu mamy skrzynię z blatem przewoźną, przenośną i na tym możemy montować maszyny. Zobaczcie. Pyk. I maszynkę już mam na skrzyniach i mam stanowisko robocze. Oczywiście regulacja wysokości góra-dół. Mogę maszynę przykręcić lub ścisnąć ściskami. Wybór należy do mnie. Nic dodać, nic ująć. Bardzo solidne i przydatne rozwiązanie. Jak widzicie, bardzo ciekawa alternatywa dla osób, którzy chcą mieć taki przewoźny blat pod ręką, nie martwiąc się, nie kombinując na robocie jakiegoś tam modyfikacji stanowiska i tak dalej. Tutaj bierzemy blat ze sobą, blat leciutki. Rozwiązania są różne, może być dłuższy, może być krótszy, nie ma z tym problemu. Zapinamy, jak nie trzeba, wypinamy, odkładamy na miejsce i tyle w temacie. Jeżeli macie jakieś ciekawe komentarze, oczywiście zapraszam. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, na dole czerwony przycisk. Nie zapomnijcie o łapce w górze i dzwoneczku, by być na bieżąco. I oczywiście zapraszam prawdopodobnie w niedzielę, jak mi się uda, kolejne narzędzie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!